Więc przez te 20 lat te grupy kierowały się taką filozofią, że jak się podłączymy pod wielki balon europejski, to to rozwiązuje wszystkie nasze problemy, bo tam na wieczne czasy, a nigda inak, jak to mówili Czesi, był takie hasło było propagandowe ze sowieckim swazą, na wieczne czasy, a nigda inak. To tutaj jak się z tą Europą, a przez Europę ze światem demokracji liberalnej przylutujemy do nich na wieczne czasy, a nigda inak, no to już nic złego nas nie spotka, bo nawet jak tu trochę narozrabiamy, to dobry wujek z zachodu te długi spłaci, może tam da po uszach i każe powiedzmy potem jakieś przyśle wytyczne, dyrektywy, żeby spełniać pewne standardy, ale generalnie katastrofy być nie może. I od lat te grupy trzymające władzę żyją w takim przekonaniu, że katastrofy być nie może. Teraz zaczyna powoli narastać panika, że katastrofa być może, bo po pierwsze może być tak, że Zachód się na nas tak jak w czasie kryzysu bankowego wypnie i będzie ratował swoje, a nie będzie ratował już Polski, bo tam było widać, jak prawda, w czasie kryzysu bankowego na chwilę, jak śmierć w oczy bankom zajrzała, to nagle się one sobie przypomniały, że polskie oddziały światowych banków to są spółki zarejestrowane na Polskę, których zobowiązania są tylko na Polskę i niekoniecznie centrala odpowiada za te zobowiązania. Czy do pewnego momentu pewnie kalkulacja, że opłaca się bankowi, nie wiem, ING odpowiadać za ING Poland, ponieważ traciłby brand, ale w sytuacji, kiedy zbyt wielkie były koszty tego, to lepiej puścić w diabły i pozwolić, żeby stracić dobre imię w małym kraju, niż żeby stracić kasabubu, prawda? No, są ważniejsze rzeczy niż prestiż. I to jest jeden lęk, a drugi, że tam może się zawalić. I jak tam będzie katastrofa, to się siłą rzeczy przy takich podwiązaniach musi ona przerzucić na nas. <clears throat> Ale jak tam nie będzie katastrofy nawet, a będą tam kłopoty, to też widzieliśmy w momencie kryzysu bankowego, kiedy te wielkie centrale wielkich banków nie dość, że bynajmniej nie zamierzały pomagać polskim oddziałom, to nawet zaczęły wysysać z nich kasę, żeby się ratować w centrali. Różnymi sztuczkami omijając tutaj polski nadzór bankowy mniej lub bardziej skutecznie. Więc to jest jakby jeden z wielu możliwych scenariuszy. I powiem szczerze, w moim przekonaniu te scenariusze katastroficzne nie są scenariuszami najgorszymi, na które, jak sądzę, liczą przedstawiciele tych grup trzymających władzę w Europie, być może również w Ameryce. I tej takiej plutokracji światowej, czyli tych różnych banków światowych, międzynarodowych funduszy walutowych. Oni, jak sądzę, to już takie moje trochę domniemanie, trochę praca detektywistyczna, bo nie dzielą się ze mną tymi swoimi przemyśleniami. W ogóle sami ze sobą dzielą się oszczędnie, może w takich pismach bardziej elitarnych, tam różnych foreign affairsach, takich, prawda, źródłach. No, nie są to źródła tajne, żeby nie było nieporozumienia. Nie mówię o jakimś tam podsłuchach, hakowaniu jakiejś tajnej korespondencji, to pewnie byłoby tam ciekawie. Natomiast nawet z takich oficjalnych, chociaż nie kierowanych do masowej widowni źródeł, widać, że tam no, nie siedzą idioci. Tak jak, prawda, kiedy walił się PRL, to powiedzmy w KC siedzieli idioci, którzy wierzyli do ostatniej chwili, że to się nie zawali, ale już na Rakowieckiej czy w siedzibie kontrwywiadu i wywiadu wojskowego siedzieli ludzie, którzy doskonale widzieli, do czego to idzie i że trzeba się jakoś wariant maksimum utrzymać władzę, wariant minimum wyjść z tego cało, prawda? Wariant jakiś tam pośredni się udało zrealizować. I myślę, że tam też na świecie siedzą w tych bankach światowych i funduszach ludzie, którzy myślą, że wariant maksimum, na razie myślą o wariancie maksimum, czyli jak ocalić system. Otóż jak ocalić system widzą wzorce w Chinach, trochę w Rosji. Nie można zakwestionować demokracji, bo to jest dogmat. Ale można zakwestionować demokrację w praktyce, no tak jak to, uczciwszy proporcje i taka analogia historyczna, tak jak to zrobił Juliusz Cezar, a właściwie Oktawian August w Rzymie, gdzie też demokracja została obroniona przecież przez niego i to, że przez 100 lat jeszcze Rzymianie byli przekonani, że się nic nie zmieniło. I gdyby, jak to często powtarzam, gdyby wychodziły gazety w starożytnym Rzymie i gdyby tam był TVN24, to tam by głównie bez przerwy sobie robiono jaja z oszołomów, którzy kwestionują fakt oczywisty, że jest demokracja i że rządzi senat rzymski wybierany, prawda, i edyle, pretorzy, i że jest jakiś układ, prawda, który tam zza pleców tym wszystkim rządzi. Takie jaja by se z tego robili, jaki u nas se teraz robią. Ale takie sytuacje w historii bywają i myślę, że kroi się pomysł takiego za fasadą, przy zachowaniu fasady demokracji stworzenia takiego neofeudalizmu na skalę światową, ponieważ wielkim sojusznikiem ośrodków władzy są tutaj jakieś wielkie, wielkie organizacje gospodarcze, które niszczą wolny rynek i wielką ich nadzieją jest totalne zniszczenie wolnego rynku. Jeżeli się, prawda, rozdzieli wszelkiego rodzaju działalność gospodarczą między takie potężne jednostki gospodarcze, które nie mają żadnej konkurencji, dzielą między siebie wszystkie rynki na zasadzie mafijnej, to możliwość łupienia obywateli w stosunku... To jest proces, który obserwujemy od dziesięcioleci, on jakoś tam następuje płynnie, ale im większe jest, prawda, im mniej rynku, tym większa możliwość łupienia obywateli. No to jest, to, prawda, tak jak mamy z, nie wiem, z rachunkami za prąd czy gaz. Tu jesteśmy po prostu bezczelnie łupieni i tyle, tu nie ma żadnego rynku. Ile nam przyślą, tyle musimy zapłacić, bo nam inaczej odłączą. A konia z rzędem temu, kto jest w stanie zrozumieć, na jakiej zasadzie oni sobie naliczają te wszystkie należności. Naliczają sobie tak, jak chcą. I to może dotyczyć wszystkiego, prawda? Więc teraz, czy można sobie wyobrazić płynnie taki system, że przestaje istnieć jakikolwiek wolny rynek i demokracja przy pozorach jakichś istnienia I można z ludzi wtedy ściągać haracze wielokrotnie wyższe niż dotąd to było i łupić ich dużo skuteczniej. Oni sobie coś takiego wyobrażają, myślę. I to jest jakby najbardziej negatywny wariant rozwoju wypadków, zarówno na świecie, jak i w Polsce, który istnieje. Żebyśmy wiedzieli, że jest z czym walczyć. Nie jest tak, że sobie teraz można usiąść, założyć ręce i pomyśleć, aż to wszystko temu Tuskowi nie na głowę i wtedy my wyjdziemy, prawda, na to pogorzelisko i zaczniemy budować Polskę od nowa. Plusem jakby sytuacji jest to, że te ośrodki, gdzie jak myślę dojrzewają, gdzie już dawno dojrzały, czy jakoś tam istnieją te takie pomysły na ten nowy, nowy światowy ład, taki nowy światowy feudalizm, no ani nie są jakąś jedną wolą, jedną ręką, ani nie są tak potężne, jak im się wydaje, a przede wszystkim nie mają władzy nad przyrodą, to znaczy prawa fizyki i prawa w ogóle przyrody, które załatwiły socjalizm, który się też świetnie komunizm na papierze bilansował i Stalin pokazał, że to może funkcjonować, ale tylko przez jakiś czas okazało się. No bo niestety na długą metę się nie da praw przyrody oszukać. Prawa przyrody są takie, że się nic z niczego nie bierze, że wszelkie długi kiedyś tam w końcu wyjdą, jakby się je pod dywan nie upychało. W związku z tym nawet jeżeli ten światowy ład by się udało załatwić, to też nie będzie to koniec historii. W którymś momencie to będzie musiało się posypać. No ale widzę możliwe scenariusze bardziej i mniej pozytywne i w jakimś tam sensie od naszych czasów i naszej działalności zależy, którą drogą uda się pchnąć nasz kraj, czy zostanie jakimś taką kolonią tym usilniej łupioną, że każdy będzie wolał łupić kolonię niż u siebie w metropolii, bo to nam jakoś realnie w Europie grozi. Czy jakoś się zdołamy wybić w tej sytuacji dziwnej na pewną niepodległość i na jakąś samodzielność.